Cześć, ja mam na imię Władek Będkowski, jestem przewodnikiem tatrzańskim oraz edukatorem, założycielem portalu turystycznego EduTatry i witam Was dzisiaj na moim kanale w pięć minut o Tatrach. Podczas naszego dzisiejszego spotkania mam zamiar przeprowadzić Was, wziąć Was do Doliny Białego. Jest to dolinka reglowa położona nieopodal centrum Zakopanego, około pięćset metrów od Wielkiej Krokwi, od skoczni narciarskiej. Stamtąd też jest najłatwiejsze dojście do dolinki. Ja jestem teraz właśnie na tak zwanej ścieżce pod reglami, czarny szlak znakowany. No i tutaj za chwilkę za tymi tojtojami skręcam już w lewo, wchodząc do samej doliny. Jak długo będziemy szli Doliną Białego? Około dwóch godzin trwa to przejście. Podczas tych dwóch godzin należy pokonać blisko czterysta osiemdziesiąt metrów różnicy wzniesień, tak? To jest dość dużo. Tam wyżej zobaczcie, że jest całkiem stromo. Jeżeli chodzi o odległość poziomą, trzy kilometry czterysta metrów, ale wejście do tej dolinki, przejście przez Dolinę Białego jest całkowicie tego warte. No i na końcu ta przepiękna góra Sarnia Skała, w której zobaczycie, jakie fantastyczne widoki się rozciągają. No to w takim razie zapraszam do dzisiejszego odcinka. Zapraszam do Doliny Białego. No i po kilkuset metrach idąc doliną docieram w miejsce zwane Kotłami. Jest to miejsce, gdzie Dolina Białego bardzo się przewęża, a te ściany skalne spadają w takim wręcz wąwozie ponad Biały Potok. Dlaczego Kotły? Wzięła się ta nazwa stąd, że tutaj, jak zobaczycie, Biały Potok bardzo jest stromy. On jest tak naprawdę jednym z najstromszych cieków wodnych, najstromszych rzek, jakie mamy w Tatrach. On, popatrzcie, wpada w takie kaskady, wodospady, gdzie niegdzie tworzy zagłębienia. W miejscu, gdzie woda zaczyna wirować, ta skała jest wypłukiwana. No i tworzy się taki kocioł, taka dziura w ziemi, stąd też nazwa się wzięła Kotły. No ja tymczasem ruszam dalej, przechodzę przez jeden mostek, przechodzę przez drugi mostek. Popatrzcie, wokół mnie też piękne jeszcze murawy, roślinności naskalnej i udamy się tym samym w dalszą część Doliny Białego. I docieram do mojego ulubionego miejsca w Dolinie Białego, czyli sztolni. Sztolni to jest, inaczej mówiąc, kopalnia, jaka tutaj była kiedyś drążona w tych skałach w latach pięćdziesiątych przez Sowietów. Sowieci poszukiwali tutaj, uwaga, uranu. Uran był potrzebny wtedy, wiadomo, z okazji zimnej wojny. Różne tam się działy polityczne sprawy w świecie. Czy go znaleziono w Tatrach? No najprościej można powiedzieć, że nie. Chociaż w tych skałach znajduje się troszkę e, tych substancji promieniotwórczych, o czym świadczy choćby woda, która tutaj wypływa, posiadająca podwyższone koncentracje między innymi radonu. Także tej wody najlepiej nie pić, no a jak już pić, to tak tylko na języczek w minimalnych ilościach, no bo wiadomo, nikt nie chce chyba no, świecić, że tak powiem, później w nocy. Chodźcie, idziemy dalej.
A tutaj tylko taka krótka wstawka, bo zatrzymałem się w miejscu obok kosodrzewiny, rośliny typowej. Kosodrzewina to jest taka odmiana wysokogórska sosny, rośliny typowej dla dużo wyższych wysokości niż te, na której się chwilę, w chwili obecnej znajduje, ale w Dolinie Białego mamy do czynienia z obniżeniem pięter roślinnych, także poza takimi typowymi przedstawicielami jak choćby buk, jak jodły, jak świerki, można też spotkać naprawdę już gatunki rosnące nieco wyżej. Chodźmy przez ten mostek, no i dalej teraz już w kierunku wyższych partii Doliny Białego. No i dochodzę na Czerwoną Przełęcz. Czerwoną od tego, że jak tutaj spojrzycie, mamy czerwone skały pod nogami. Są to piaskowce i łupki z okresu Triasu. To są najstarsze skały na naszej dzisiejszej drodze. One są tak charakterystycznie na czerwono zabarwione. Często to zresztą bardzo ciekawi turystów, dlaczego takie czerwone zabarwienie tutaj występuje. Tutaj na przełęczy, jak zobaczycie, też mamy dużo ławeczek, takich miejsc do odpoczynku. Warto tutaj zawsze odpocząć, ponieważ z tego miejsca tam czeka nas najstromszy odcinek. Jeszcze dwadzieścia pięć minut, ale już mocno pod górę po skałach. Także odpoczywamy, a za chwilkę ruszamy już na szczyt Sarniej Skały. Jestem na szczycie Sarniej Skałki. Widzieliście, te ostatnie metry to była taka troszkę wręcz już nawet wspinaczka, gdzie niegdzie trzeba było się chwycić nawet tych wystających skałek, bo jest dość stromo, ale warto. Na szczycie jest fantastyczny widok. To, co za mną, północna ściana Giewontu, to jest przecież no, fenomen. Stąd z Sarniej Skałki roztaczają się też inne piękne widoki. Tam z tyłu jakby podejść, to jest Dolina Strążyska, dalej Łysanki, na tą stronę na północ Kościelisko, Zakopane, całe Pogórze Gubałowskie. Z kolei w przeciwną stronę, jak tutaj szybciutko przekręcimy, to tam widoczne jest, widoczne są Tatry Wysokie, też przepiękne widoki, no także naprawdę, naprawdę warto. Także ja ze swojej strony kończę, a Was zachęcam do oglądania kolejnego odcinka w pięć minut o Tatrach. No i do zobaczenia gdzieś na tatrzańskich szlakach. Cześć!